W dzisiejszym dniu pora na analizę przedsezonową w lidze B dwa. Wojtek, twoje, twoje typy, czy tu jest łatwiej niż w lidze A i w lidze B jeden?
Mm, powiem tak, łatwiej mi było wytypować czołową dwójkę, natomiast yy, czy łatwiej yy, ogólnie rzecz biorąc, yy,
No tutaj na, pierwszy, na, na pierwsze miejsce od razu się wysuwa Electrics. No tutaj cała liga pewnie huczy.
no wysuwa się Electrics. Pamiętam, jak w poprzednim sezonie w Lidze C dwa typowałem, no to powiedziałem, że Electrics wygra ligę bez straty punktu. To się potwierdziło. Tym razem nie będę takiego stwierdzenia ryzykował, no bo jednak to już jest wyższa klasa rozgrywkowa. Jest kilka zespołów, które mogą drużynie Electricsu zagrozić. Natomiast jeśli chodzi o czołową trójkę, to tak wspomniany Electrics widzę, Lokomotiv i Kraken. Natomiast wiemy, że, że Kraken no, potrafi, potrafi grać z tymi najlepszymi, natomiast jest pytanie, czy, czy no wiemy, że już raz zajął miejsce na podium w Lidze C dwa.
Przeplata dobre, do, do, dobre mecze ze słabszymi.
No i niewykluczone, że teraz na podium wróci. On przecież zajął piąte miejsce w mocnej lidze, Lidze B w poprzednim sezonie.
Dla, dlaczego nie grają? Grają tym samym składem już od, już od wielu lat. To są bardzo też dobrzy, dobrzy zawodnicy, więc jeśli tylko ustawi swoją formę i...
Tak, natomiast moim zdaniem akurat tytuł rozstrzygnie się między Electricsem i Lokomotivem. Natomiast Kraken nie będzie miał raczej problemu, żeby znaleźć się na miejscu trzecim. Tak to, tak to sobie widzę.
A, a, a kto, kto mógłby zagrozić tej, tej trójce?
Jeśli chodzi o takiego czarnego konia, to myślę, że Nowi, czyli dawny Novision Exclusive. Trochę odchudzona kadra, natomiast ci kluczowi gracze pozostali. Doszli też jacyś nowi zawodnicy, zobaczymy, jaki poziom prezentują. Natomiast myślę, że to jest zespół przecież brązowy medalista poprzedniego sezonu w Lidze C dwa i oni mogą, mogą zagrozić ewentualnie tej, tej trójce, aczkolwiek hmm, chyba będą mieli mniejsze szanse niż w Lidze B jeden, na przykład Nafta, żeby, żeby tam do tej trójki się trójki wskoczyć. Natomiast no, patrząc na, na inne zespoły, no to y, wicemistrz C jeden Cookies w przebudowie, na pewno jednak słabszy chyba kadrowo, na pewno słabszy kadrowo moim zdaniem niż, niż w poprzednim sezonie.
Tak.
Zobaczymy, jak spadkowicz Gladiatorzy, bo też wiemy, że tam pewne osłabienia.
No nie będzie prawdopodobnie Bartka Tondyry na...
Bartek Tondera ciągle kontuzjowany, więc tutaj też Gladiatorzy mogą mieć problem, żeby się, żeby
No zostali, ale z, z, zostali Klich i został, został Kowaliński, więc no, tutaj o, o, o atak może być spokojnie.
zobaczymy. No, natomiast akurat też podobnie jest sytuacja do Ligi B jeden, jeśli chodzi o, o spadek, no bo też ciężko typować kogokolwiek do spadku. Też mamy wiele zespołów, prezentujących wysoki poziom, Pazerne Sępy na równym poziomie będą grać na pewno cały sezon. Bruta też może od czasu do czasu wypalić z takim meczem, którym nawet z najlepszym zespołem ligi mogą nawiązać walkę.
Płaszów z Arkiem Hajdukiem na bramce, najlepszym bramkarzem minionego sezonu.
Dokładnie. Polska Myśl Szkoleniowa się osłabiła.
Natomiast nie wiemy, czy...
Nie wiemy, jak, czy, czy nowi zawodnicy nie będą dorównywać poziomem.
czy z, tak.
Więc też ciężko w tym momencie wskazać drużyny spadkowe, natomiast myślę, że, że podium Electrics, Lokomotiv, Krakem, szczerze mówiąc byłbym mocno zdziwiony, gdyby to, to podium wyglądało w lidze B dwa inaczej. No ale zobaczymy, może, może ktoś, ktoś jeszcze zaskoczy wysoką formą. Natomiast jeśli, jeśli tak jak mówię, no, jeśli ktoś, no to ewentualnie nowi.
Czyli Electrics, Lokomotiv, Kraken. Tak to, tak to może wyglądać.
Tak, tak to widzę i, i tak jak powiedziałem, no byłbym zdziwiony, gdyby było inaczej. Hmm. Oczywiście, no może tutaj na tym podium może się kolejność zmienić. To nie będzie wielka sensacja, jeśli Lokomotiv na przykład walczy mistrzostwo, czy Kraków znajdzie się na miejscu drugim, bo to są drużyny prezentujące wyrównany poziom.
Mhm.
Natomiast sezon zweryfikuje.
Sezon, sezon to zweryfikuje wszystko i, i, i boisko.
Lokomotiv, tak jak mówiliśmy w programie Giełda Transferowa, świetne, świetne ruchy i, i
Tutaj tylko przy Lokomotywie, żeby był bramkarz w tej, w tej drużynie.
no to jest właśnie ten Kamil Kościelniak z Polskiej Myśli Szkoleniowej.
No tak, tylko czy, czy, czy on będzie właśnie przychodził na, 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 na wszystkie mecze, no.
No, regularnie, regularnie grał w Polskiej Myśli, więc myślę, że, że to będzie podobnie.
Zobaczymy, czy to jest też zawodnik, który będzie dojeżdżał z chabówki, czy, czy zawodnik tutaj sta, sta, stacjonujący.
No ale to, to myślę, że skoro grał w Polskiej Myśli regularnie, to będzie grał w Lokomotywie, natomiast też ciekawy będzie pojedynek Lokomotiv Polska Myśl Szkoleniowa, czyli yy, przeciwko swoim byłym kolegom się,
Miejmy, miejmy taką nadzieję. No i jeszcze tutaj, jeśli jest, jesteśmy przy, przy tematyce bramkarskiej, no to czy, czy Krzysztof Wajda wróci do bramki Elektriksu, bo wiemy, że, że tam była kontuzja, więc, więc zobaczymy.
była kontuzja, tak.
No, dziękuję serdecznie za tą analizę i no, Liga B y, może się powtórzy, ale <laughs> również będzie, będzie bardzo ciekawa jak, jak poprzednie ligi. Dziękuję serdecznie.